Siemano, witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
A może na tej? Bo to taka lichut.
Bez różnicy.
Kupiłem kurczaczka, tak jak widzicie, to leży kurczak.
Tak, ty kupiłeś jak zwykle.
Tak, kupiłem kurczaczka, proszę mi uwierzyć, że to ja kupiłem. Ten kurczaczek ma ile on waży? Yy...
Nie pamiętasz?
Nie brałem paragonu.
Dwa dwieście.
dwa i dwa, ile?
Dwa dwieście.
Tak, tyle właśnie chciałem powiedzieć. Słuchajcie, będziemy go rozbierać od podstaw. Więc co będziemy potrzebować, żeby takiego kurczaka rozebrać? Kurczaka. Tak. I nóż. I trochę chęci. I oczywiście e, powiem Wam, jak to jest. Jeśli chodzi o kupienie kurczaka w całości, wychodzi to dużo bardziej korzystnie niż na przykład e, jakieś tam gotowe elementy, które byśmy chcieli akurat użyć, dlatego że e, tylko trzeba go po prostu oprawić. Nóż, nogi, zaczniemy od nóg tylnych. E, proszę podjechać tutaj do mnie tym telefonikiem wspaniałym, cudownym moim. I tu trzeba zrobić nacięcie w pachwinie, powiedzmy. Widzisz? Musisz to wszystko... Nie wiem, ja chyba tak zrobię. Widzisz? Widać wszystko. Kurczę, żebyś ty tak mi tutaj tym telefonem kręciła, tak jak ja chcę. Skórę, żeby ładnie te mięśnie nie kaleczyć. Tu jest filet, tu jest taka błona od narządów wewnętrznych, więc my lecimy tu po skórze. Pokazujesz to wszystko moim widzom kochanym.
Staram się.
I na stawie wyłamujemy, żeby widać było tą kość. I co jeszcze jest istotne, jeśli chodzi o mięsień. Tu, w tym miejscu jest taki mięsień. On się nazywa mięsień ostrygowy. I przeważnie jest tak, że jak jest to na, gdzieś tam kupujecie same nogi, to tego mięśnia tam nie ma. A my zrobimy tak, że my sobie ten mięsień też wytniemy. Tak, już Wam pokazuję. O, widzisz? To jest bardzo dobre, tylko że bardzo mało go jest. Ale jest dobre. Widzicie? Czekaj ta, poczekaj ta. O, o to mi chodziło tutaj. To jest ten mięsień, ten malutki. O, zadyma na górze. Słyszysz to?
Ja słyszę, ale nasi widzowie na szczęście nie.
No, na szczęście nie. Tak jest. Więc słuchajcie, mamy jedną nóżkę.
Z tym mięśniem. To jest bardzo ważne, bo normalnie tego nie ma, nie? Więc tak to wygląda. Troszkę sobie tą skórę ob-, obcinamy na wierzchu, na wierzchu, na zewnątrz, żeby to jakoś też wyglądało. Później jeszcze sobie go tutaj ciachniemy.
Ale ta skóra się potem kurczy, więc niepotrzebnie nawet.
No ty skórę ściągasz, ja wiem, rozumiem, że skórę ściągasz. Z drugą nogą robimy identycznie. Czyli tu na... Pokazujesz to w ogóle tak, tym telefonem operujesz, ty musisz się do mnie dostosować. Bo ja robię tak, żeby to było, wiesz, wygodnie, nie? Błona. Tu. Najlepiej, żeby się nie skaleczyć. Tu. I pamiętajcie o tym mięśniu. O, tu się odkrył. Nie?
Mhm.
To jest bardzo ważne. Mięsień ostrygowy. Nieduży, ale bardzo ważny. I tutaj zaraz też go wyłamujemy. Nastawię tu, żebym sobie w paluszka nie dziabnął i wszystko będzie pięknie, prawda?
Mhm.
Tak jest. Więc mamy w tym momencie dwie nóżki. Tak? Ten mięsień, pamiętajcie. Czyli już mamy dwie nóżki. Co dalej? Ta część, jeśli chodzi o skrzydełko, tu, to, to tutaj ta lotka. Nie używamy tego, bo jest tego mało. Ja tutaj sobie pozwolę na boczek to odkładać. Jedna, druga. Tu jest.
Można po prostu dorzucić do rosołu.
Może i można. Dobrze. Co teraz? Skrzydełka. Tu widać mięsień od skrzydełek? Widać. Też tak lecimy, żeby nie uszkodzić, bo tu jest filet już, nie? U, widzisz? No ja to nie ma żartów. Wszystko chrupie. Widzisz? Tu jest wszystko, trzeba znaleźć ten złoty środek. Czyli o, tu krwiak jest, ale to się wszystko domyje.
Nie można się za bardzo śpieszyć po prostu.
Tak. Bo jak się człowiek śpieszy, to co? Powiedz moim widzom, co wtedy się dzieje. To się diabeł cieszy. No. Dobrze. Jedno skrzydełko. Filet jest w całości. No ten krwiaczek taki, ale to tak jak mówię, to się potem to mm, przemyje. Tutaj teraz też oblecimy sobie go w koło, żeby go nie uszkodzić. O, tu. Musimy między stawy się dostać. Patrzcie, tu jest, widzicie, w tym miejscu.
Czy Ameryki nie wymyśliłem, ja wiem, nie? Ale generalnie chodzi o to.
Ja ci powiem, że większe zadanie bym miała dla ciebie. Takie, co byś się mógł wykazać.
Ty? A jakie zadanie byś miał dla mnie?
Tak. Jakaś nasza kura z tego, z warzywnika.
Nie, nie, niech sobie te kury tam biegają. Więc słuchajcie,
Możesz przesunąć do mnie tak bardziej te...
skrzydełka mamy obcięte na, na miejsce tam, gdzie są te skrzydełka. I teraz cycuszki. Patrzcie. Tak idzie filet tu w tym miejscu. Więc tniemy tu. Pod filetem, pod... Tutaj są żebra za chwilę. Z drugiej strony tak samo. Wiecie co, to nie jest tak jak mówię, nie wiadomo jak trudne. Filmów jest pełno, jeśli chodzi o internet, odnośnie rozbioru takich właśnie kurczaczków. Więc tak jak mówię, Ameryki nie wymyśliłem. Dobrze, ale ja to sobie od razu tego filecika obtnę z jednej i z drugiej strony tak samo. Tu jest kość jeszcze. Tu po kości, patrzcie. Czyli filet będzie na takie połówki cięty. Po kości. Tu jest ta polędwiczka pod spodem, ta mniejsza część, widzicie co, o czym mówię? Widzicie to? To jest takie rozdzielone, a rozdzielę te polędwiczki. Tak?
Bez różnicy.
Dobrze, bez różnicy. Ale te polędwiczki można
Musiałbyś tak troszkę bardziej na środek, bo ruszasz tym kurczakiem, nic nie widać.
kupić, kupić osobno. I lecimy tak. O. I to jest jedna polędwiczka. Na boczek. I teraz od razu odetniemy sobie połóweczkę. W sensie kuciaka. I po kości. Po kości. Dobra. I co teraz? Tutaj jest ta polędwiczka druga. Bo przeważnie jest tak, że polędwiczki są dwie, prawda? Tak jak dwie te, dwa cycki, yy, piersi.
Ok. I jest druga polędwiczka. I do drugiej polędwiczki. Pokaż, jak ładnie wyglądają te piękne polędwiczki, które właśnie wydostałem, nie? Dobrze. Teraz tu jest taki, taka kość yy, obojczykowa. Tu sobie polecimy. Z drugiej strony zrobimy dosłownie identycznie. Prosta sprawa. Taka, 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 taka kurczaka. Tu jest druga kość. Ok. Tu. Dobrze mi to idzie, widziałaś ładnie? Powiedz szczerze.
No tak wiesz.
Tak, tak wiem. Skóry nie będziemy używać. Skórę można użyć razem z korpusem do rosołu. Prawda?
Prawda. Boże, czy wy słyszycie wiecznie prawda i prawda.
No prawda. No, no ale bo, bo prawda.
Aż mnie korci, żeby ci odpowiedzieć.
Patrzcie. Na połówkę i mamy dwa piękne fileciki. Tak?
Tak.
Tak. Na kupeczkę na razie je tutaj na boczek. A tu mamy korpus. Ja szyi nie będę yy, używał. Po prostu pójdzie to albo do rosołu.
No ale z takiej porcji to zawsze coś tam jeszcze jest tego mięsa, bo zazwyczaj to same kości.
Tak, jest trochę tego mięsa, ale chodzi o to, że tu ten najważniejszy mięsień jest wycięty, a resztę to są takie chabory, które po prostu są na ten, na rosół. Więc ja sobie to odstawię, za chwilę wracam, jak będziemy sobie tam to wszystko ładnie jeszcze tutaj układać. Skrzydełeczka, poukładamy sobie to ładnie tutaj. Polędwiczki obok skrzydełeczek. Oprócz tego fileciki, dwie połówki ułożymy tak jak fabrycznie były. Czyli tak. Polędwiczki były pod spodem od środka, więc tak mamy. I co teraz? Czekaj, to na chwileczkę na boczek, tak żeby nie spadło. I teraz to, co mówiłem na początku, czyli całe, całą nogę, całe udo możemy sobie przeciąć na pół, czyli tu jest tak zwana ta pałka i podudzie. Tak. Jak teraz znaleźć ten przegub? Więc słuchajcie, tu, w tym miejscu, czyli, czyli gdzieś tu, patrzcie. I teraz on zaczyna się odkrywać. Widać go? Widać go.
Przeciąłem akurat na tej kulce, więc mamy jedną pałę, jedno podudzie. Takie coś można sobie kupić w markecie na literę B. Wszyscy wiedzą, o czym mówię, o którym markecie mówię, nie? Tu, w tym miejscu to było. Tu mi poszło dużo lepiej. Widzicie? Stresuje się człowiek, przed kamerą się stresuje. I druga pała. Słuchajcie, to są najbardziej wartościowe elementy, jeśli chodzi o kurczaka. O Jezu, ciężka ta decha. Jakby ktoś szukał dechy, firma Sefpol, takie właśnie dechy rozbiorowe można sobie tam właśnie zakupić. Więc słuchajcie, jeszcze raz. Nie wiem, myślę, zakładam, że ten film co niektórym amatorom takim jak ja może się przydać, bo jednak jak mamy gotowego inaczej, całego kurczaka, go sobie porcujemy, to wychodzi to dużo taniej mimo wszystko. Myślę, że film pomocny, mimo tego, że jest ich dużo, ale ja jeszcze nie robiłem dla Was, więc tu zrobiłem. Na innym filmie też robiłem trybowanie kurczaka, czyli układ kostny wyciągnięty w całości. Może zrobię jeszcze raz kiedyś, nie? Tak, więc tak to wygląda. Słuchajcie, jeśli film się podobał z rozbioru tego kurczaka, to oczywiście łapa w górę i komentarz. Oprócz tego subskrypcja, dzwoneczek kanału, wiadomo. A jeśli chcecie dołączyć do nas na grupę na Facebook Swojskie Gotowanie i Wędzenie, to serdecznie zapraszam. Grupa się nazywa tak jak tam u góry na logo, czyli Swojskie Gotowanie i Wędzenie, chociaż u Was chyba będzie to odbicie lustrzane, tak?
Chyba nie.
Chyba nie. E, oczywiście TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Tak się rozbiera kurczaka, a może Ciebie kiedyś rozbierzemy na tym, co? Na yy, odcinku. Kiwnął głową, że tak. No, pozdrawiam serdecznie, cześć.